Siemano, z tej strony Filip i w tym poradniku pokażę Ci, jak rozpoznać, gdzie w deskorolce jest tail, a gdzie nose. Zapraszam. Przeważnie jest tak, że tail w deskorolce jest troszkę bardziej wypłaszczony i jest krótszy niż nose, czyli nose będzie dłuższy oraz bardziej podbity w górę, a tail krótszy i troszkę ustawiony niżej. Pierwszym, najprostszym sposobem jest spojrzenie na grafikę. Tutaj jakby jasna sprawa, że tutaj mam tail, tutaj mam nose, dlatego że grafika po prostu układa się w ten sposób. No jakby była deska odwrócona, to by wyglądało po prostu dziwnie. Może być taka sytuacja, że grafika w ogóle nie wskazuje, gdzie może być tail, a gdzie nose. W tym wypadku trzeba to zmierzyć. Już Wam pokazuję. Tak jak wcześniej mówiłem, zwykle w desce nose będzie dłuższy, a tail krótszy. Tutaj akurat to jest tail, to jest nose. I teraz, żeby zmierzyć po prostu, jak długie są, no to potrzebna Wam będzie metrówka, albo jakaś linijka, albo centymetr krawiecki, albo nawet po prostu kabel od słuchawek. Już tłumaczę. Obracacie sobie deskę na stronę y, gripem do góry, więc bierzecie sobie swoją metrówkę i mierzycie od końca nose'a bądź taila, na przykład do śrubek. Mi tu wychodzi około siedemnaście i pół centymetra. Zmierzę drugą stronę od końca do śrubek i tu wychodzi mi około szesnaście i pół. Z tego względu wiem, że to będzie tail, a to będzie nose. Jeśli nie macie metrówki, możecie użyć centymetr krawiecki, możecie użyć linijki, na przykładowo. Cyk, mierzę sobie od śrubki zero do końca siedemnaście i pół. Tutaj zero do końca szesnaście i pół. Jasna sprawa. W przypadku, kiedy jesteście na przykład na skateparku i nie macie żadnych z tych rzeczy, no bo wiadomo, to wystarczy Wam jakikolwiek sznurek, albo kabel, albo cokolwiek. Więc bierzecie sobie kabel od słuchawek i mierzymy. Od śrubki tutaj trzymam sobie, zaznaczam palcami i u drugiej ręki koniec nose'a. Cyk, zaznaczone. Na drugą stronę. I tu zobaczcie, że mam więcej kabla niż z tamtej strony, więc no to jest krótsze, to jest dłuższe, nose, tail. Żeby Wam udowodnić, że to jest uniwersalne dla każdej deski, no to wziąłem sobie jakieś trzy. Ta jest, ta ma bodajże z miesiąc, więc ona tak naprawdę się praktycznie nie starła, więc zobaczcie. Pierwsza decha, przykładam zero, siedemnaście i pół, druga strona zero i tutaj jest szesnaście i pół. Decha numer dwa. Przykładam od śrubki zero, też około siedemnaście i pół, druga strona No powiedzmy zero. I tutaj mam znowu szesnaście i pół. Jeszcze inna decha. zero, piętnaście i pół. Druga strona zero, trochę ponad siedemnaście. Więc tutaj mam trzy deski, wszystkie trzy z innych firm i dla wszystkich zasada jest dokładnie taka sama. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że ten film się przydał, że już wiecie, gdzie jest nose, gdzie jest tail i nigdy nie będziecie mieć już z tym problemu. Jeśli film się przydał, zostaw proszę komentarz i łapkę w górę. I tyle. Zapraszam do oglądania innych moich filmów oraz serdecznie zapraszam do subskrypcji, żebyście mogli obejrzeć więcej takich materiałów. Elo!